Siemanko, witajcie w kolejnym i ostatnim odcinku żniwnym. Tak jest, dzisiaj kończymy żniwa. Nadszedł ten dzień, na który tak długo, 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 długo czekaliśmy. Wyglądaliśmy tych żniw. Wyglądaliśmy, kiedy w ten rzepak, kiedy będziemy próbować, jak te plony. Ni człowiek się obejrzał, ciach, już mamy po żniwach. Rok specyficzny, jak każdego roku inny i jak każdego roku odmienny od poprzedniego i taki, który się pewnie nie powtórzy. Ehm, trochę, trochę takiego pierdzielenia w sumie o niczym, e, ale no, no też trzeba gdzieś o tym wszystkim powiedzieć. Więc zaczynam taki monolog. Mam nadzieję, że niektórzy mnie zrozumieją i powiedzą, yy, powiedzą, znaczy zrozumieją i, yy, i przyznają mi rację na to wszystko. Yy, zaczynając od, od rzepaków, yy, wjeżdżając w rzepak, słuchajcie, no nie było, nie było dnia, w którym no też nie myślałem, kurczę, czy on, ile on będzie sypał. Gdzieś tam z tyłu głowy siedziało te pięć ton, no bo tak wyglądał ten rzepak, no tak wyglądał. Ale tak jak powiedziałem na początku, no rok jest inny i tyle. cztery dwieście średnio z rzepaku, e, to jest jak na ten rok bardzo dobry wynik. E, w poszczególnych odmianach, e, w poszczególnych odmianach wyszło e, cztery osiemnaście P T trzysta trzy, cztery i pół Invigora, nie, cztery i pół Henrietty i cztery trzysta, cztery trzysta, jeżeli się nie mylę, to był, to był właśnie Invigor Tuba. Tak więc średnia summa summarum cztery dwieście i tyle. No i później wjeżdżając w pszenicę, no gdzieś, gdzieś tam te nadzieje może nie były na rekordy, poza oczywiście nasienną. Eee, no nie było, nie było takich, mm, tak jak wam powiem, no nie było nadziei na rekordy, bo ona już z jesieni, niektóre pszenice słabo wyglądały, jesień była no sucha, górki łyse. E, można byłoby się pokusić o, o przesiewanie wiosenne, ale dałem sobie spokój, choć tutaj właśnie widzicie na załączonym obrazku, jak pszenica jara w tym roku wyszła, e, ale do jarek zaraz dojdziemy.
Więc tę pszenicę, no pierwsza, pierwsza sześć osiemset. Euforia. Co prawda z parametrami konsumpcyjnymi, e, no gęstość to była tej euforii w ogóle powalająca, bo osiemdziesiąt jeden, białko e, dwanaście osiem, e, gluten trzydzieści dwa i opadanie trzysta pięćdziesiąt, no to tu w ogóle petarda. No ale później wjechaliśmy w, w kolejną pszenicę, e, co tam był? Dubaj. No Dubaj na poziomie, jeżeli dobrze pamiętam, siedem czterysta. Yy, Tutaj później pod, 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 pod filmem w opisie podzielę się z wami, ile poszczególna odmiana sypnęła i, i, i tam wam powiem. No i później żeśmy wjechali w kolejną pszenicę, mianowicie e, też <clears throat> euforię, taką pomieszaną częściowo z Banatusem, bo to było po kukurydzy, co mi zostało, to, to wszystko, że tak powiem, poszło e, do jednego wora i, i wysiane. pięćset sztuk na metr kwadratowy. No i szczerze wam powiem, że wynik mnie zaskoczył. Również z parametrami. E, białko takie na, na pograniczu, bo dwanaście dwa, dwanaście i pół. Ale tak jak mówię, no gdzieś tam troszkę tą, tą niższą wartość przyjmuję, żeby później się gdzieś tam nie, nie rozczarować. No i wreszcie nadszedł ten upragniony czas, by wjechać w tą nasienną elektrę. No i tutaj no nie, nie zawiodło nic. E, plon, petarda, ale no problem jest z białkiem, no bo białko zrobiliśmy chyba z trzy czy cztery próby, albo i pięć nawet prób. <clears throat> Białko jest od dziesięć dziewięć do jedenaście dziewięć. Także mamy tutaj nawet procent różnicy. Może gdzieś by tam się jakaś tam dwunastka złapała. Ale takie są wyniki. Gęstość od siedemdziesiąt sześć tam z kawałeczkiem nawet do siedemdziesiąt osiem, niespełna, bo siedemdziesiąt siedem i osiem bodajże najwyższy wynik był gęstości. Opadanie trzysta trzydzieści do trzysta nawet osiemdziesiąt. E, gluten od dwadzieścia dziewięć do trzydzieści dwa. Także no wszystkie parametry poza białkiem bajunia. Plon, petarda. No i później dalej żeśmy wjechali w Gentlemana, e, gdzie plon sześć i pół tony i później wjechaliśmy jeszcze w Banatusa, gdzie plon <clears throat> wyszedł, jeżeli dobrze pamiętam, a pamiętam chyba dobrze to, co Tomek mi powiedział, to chyba siedem czterysta Banatus.
Banatus i Gentlemen, nie powiem wam, jak wygląda tutaj sprawa parametrów, bo jeszcze nie zrobiłem. E, ale myślę, że też tam jakichś kokosów i fajerwerków nie ma co się spodziewać. Także ogólnie jest problem z parametrami i słysząc to, co wokół rolnicy mówią, to co piszecie w komentarzach i w wiadomościach prywatnych oraz, oraz też po skupach, no że nie ma takich na razie, na razie, podkreślam, nie ma pszenic, które by spełniały wszystkie parametry. Czyli mamy tutaj odpowiednie białko, odpowiednia gęstość, odpowiednia liczba opadania. No gluten zazwyczaj jest, także tutaj nie, myślę, że nie byłoby problemu z tym. Tak więc no, no rok bardzo specyficzny, bardzo specyficzny, mokry, zimny, później te rzepaki dostawały. A, dokończmy żniwa, dokończmy żniwa. E, <clears throat> Pszenżyto, pszenżyto średnia siedem czterysta z hektara, z no niespełna trzydziestu hektarów, dwadzieścia osiem tam z lekkim haczykiem. E, teraz jęczmień. Jęczmień no wyglądał naprawdę bardzo ładnie. Cóż, plon sześć i pół tony. Nic nie poradzisz, naprawdę wyglądał wały yy, ze słomy ogromne. Ścinacz <coughs> nie nadążał przerabiać, ale powiem wam, że no plon, yy, plon no nie, nie powalał. Czy ja dojadę? Może i dojadę. Z tamtej strony to najwyżej Tomkowi wysypię po drodze. Yy, plon nie powalił i, i tyle. I co tu, co tu można więcej dyskutować? No. Groszki też bez żadnej tam rewelacji, no bo ostatnie lata naprawdę jakie by nie były, to te grochy zawsze gdzieś tam wiernie powyżej czterech ton leciały. No, ale co? Ten rok średnia e, z grochu trzy dwieście, trzy trzysta, no to słuchajcie, no to co, co tu, co tu można chcieć? No i tak jak większość, większość pisze, jak Polska długa, szeroka, u jednych wyszły, u drugich nie wyszły. U trzecich e, lepiej to, u czwartych lepiej tamto. Ale z jarymi to ogólnie też był, był tutaj problem. No i jeszcze czekamy na te y, kukurydze, no bo wyglądają naprawdę fajnie. E, wody miały co niemiara. Teraz ciepło, no nic, tylko liczyć na dobry plon. <clears throat> Może bez rekordów, już ja nie liczę na żadne rekordy, ale, ale po prostu, żeby dały taki stabilny, stabilny plon. No i teraz e, jak to wszystko się imało do, do tego roku? No, <clears throat> Odkąd zaczęliśmy wjeżdżać w pola, czy to z R S M-em, czy to z nawozem, czy później z siewem, no nie było takiego dnia czy wjazdu, yy, że yy, nie trzeba było przyjeżdżać z liną na pole. Mokra ta jeś, ta wiosna była, sucha jesień, zaczynając od jesieni może, sucha jesień, mokra wiosna. Teoretycznie to miało się przełożyć wszystko na wysokie, <coughs> na wysokie plony, a tych no nie było, no nie było. Też ostatnie lata nas trochę przyzwyczaiły, yy, może tak bym powiedział, do tych wyższych, wyższych plonów. No i gdzieś tutaj jest takie rozczarowanie, no bo naprawdę ta wiosna zapowiadała, yy, zapowiadała naprawdę takie, no dosyć wysokie te plony, ale, no ale tak nie było. Tak niestety nie było, więc, ym, więc gdzieś jest taka, taka doza rozczarowania. Wydaje mi się, yy, że gdzieś człowiek myślał, no ja sam nawet po rzepakach, no, no miałem nadzieję na te pięć ton, no i co tu było ukrywać, nie? No w, i w pszenicach no już nie mówiłem, nie mówiłem tutaj o rekordach poza, poza nasienną, ale też myślałem, że to może siedem, między siedem a osiem ton, nic mylnego, no nic mylnego nie dało tyle. Niestety tyle nie dało. Yy, wszystko później zostało zweryfikowane. <clears throat> No i wracając do tej przebiegu pogody, później zrobiło się ciepło, ale cały czas popadywało. Później rzepaki zaczęły kwitnąć i przyszło dwa tygodnie ochłodzenia. No za przymrozki to yy, były tutaj różne, różne e, procenty w zależności od, od regionu naszego kraju, ale nawet, nawet do trzydziestu kilku procent, więc jeżeli w rzepaku przymrozki tak dały się we znaki, to i wiadomo, inne uprawy też to odczuły, no bo no nie ma możliwości, żeby tego nie odczuły, bo to jest jeden przebieg pogody. Więc też gdzieś można mieć tutaj mm, uwagi, nadzieję do tego, że yy, no przebieg pogody jednak, jednak ma znaczenie. Nie tyle co same opady, bo <clears throat> może być nieraz i sucho, ale jeżeli nie będzie takich jakichś ekstremalnych yy, wyzwań pogodowych, no to myślę, że, że można, można gdzieś tam myśleć o jakichś, jakichś naprawdę dobrych, dobrych plonach. A w tym przypadku, mimo że był deszcz, mimo że tej wody naprawdę nie zabrakło, a jednak nie wszystko poszło po myśli takiej, jak, jak powinno pójść. <clears throat> No ale cóż, na to niestety nie mamy wpływu. Ja mogę powiedzieć tyle, że od dwudziestego piątego maja do bodajże chyba początku lipca dostaliśmy prawie sto pięćdziesiąt litrów wody, więc no tu, tu plony powinny być naprawdę bardzo wysokie, ale no niestety nie tylko sama woda ma wpływ na, e, na plon i tyle. Chociaż jest ona bardzo ważnym e, czynnikiem. Bardzo ważnym czynnikiem. Tomaszek, odjeżdżaj, bo zaraz koła skoszę. Tutaj rowek trzeba obkosić jeszcze, żeby się nie władować w niego. O. I zaraz tam gdzieś na poprzeczniaku dosypiemy. Tak więc no jest to, <clears throat> jest to jak co roku jakieś wyzwania ponosimy, tak? No gdzieś, tak jak mówię, no gdzieś ta ostatnie, ostatnie dwa lata no przyzwyczaiły nas do tych, do tych rekordowych e, zbiorów, rekordowych plonów. No i co wam mam powiedzieć? I ciężko się przerzucić. No nawet, nawet w, na naszych żuławach, znaczy naszych żuławach, okolicznych żuławach też nie ma w tym roku plonów aż takich wysokich. No, no, no nie ma. Zdarzają się oczywiście, no ja nie mówię, że, że to już w ogóle jest tragedia. Zdarzają się niektóre, niektóre rzeczy, niektóre plantacje naprawdę sypią i rzepaki, ale to są naprawdę jednostkowe. W sumie nie, tam, tam jest słup, więc nie będę tam ryzykował. Zdarzają się, ale to, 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 to są naprawdę jednostki. To są jednostki wybiórcze, że gdzieś tam lepiej poleciało, ale ogólnie, <clears throat> ogólnie rzecz ujmując, średnio to są naprawdę plony niskie. No i co gorsza, bez, bez parametrów jakościowych. Wszystkich parametrów jakościowych. Jak to dalej się potoczy? Ciężko powiedzieć, bo e, powiem tak, no najważniejsze to jest zebrać z pola, tak? Jedni mówią i to zawsze, zawsze, no może nie jedni, tylko zawsze tak się o tym mówiło, e, czy to, czy to ojciec, czy to dziadek mówił, jak masz w magazynie, to możesz pieniądze liczyć. Dzisiaj nawet nie tyle, co trzeba mieć w magazynie, ale też, e, też dobrze to sprzedać, no bo to cena to, to, to jest też bardzo ważny czynnik w dzisiejszych czasach, gdzie, Gdzie ona też tak na dobrą sprawę yy, niekiedy decyduje o, o wyniku. A co do wyników, no to słuchajcie, no matematyka prosta. Jeżeli, jeżeli komuś tam sypnął rzepak trzy tony yy, i sprzeda go po dwa tysiące, no to rachunek, prawda, jest prosty. Ale jeżeli poczeka, na przykład, to ja nie mówię, że tak będzie, ale poczeka i ten rzepak by sprzedał po trzy tysiące jakimś cudem, no to ten wynik jest już też, prawda, całkiem inny. Także no plon to nie, to nie jest takie do, do końca mm, niski plon, to nie jest takie do końca przekleństwo, bo <clears throat> no z tego, co się słyszy, obserwując giełdy, chociaż ta giełda to jest w ogóle roller coaster w, w ostatnich y, dniach, y, od, od wzrostów po spadki takie, że się w, nie wiadomo co z tym robić. <clears throat> No ale z tego, co się słyszy, że, że nie ma rzepaku, to nie tylko u nas, ale w innych krajach słabe zbiory, więc no można mieć nadzieję na ten wyższy, wyższą cenę. I, ma, i tu jest prosta ekonomia, tak? No, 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 no krótka, krótka piłka. trzy razy trzy to jest dziewięć, trzy razy dwa to jest sześć. I teraz yy, mimo niskiego plonu, a wysokiej ceny za, za, za ten dany produkt, prawda? Już jest ten zysk ekonomiczny na innym poziomie. I to samo <clears throat> tyczy się teraz pszenicy. Teraz akurat tutaj nie będę mówił o giełdzie, ale, ale na przykład, bo na przykład, na przykładzie mojej elektry. Bo wielu was pisało, że on pierdzieli tą elektrę, jak to nie ma parametrów, nie ma białka, z białkiem, z gęstością jest problem. No ale słuchajcie, no, no to tutaj matematyka też jest prosta. No też jest prosta. dziesięć, nawet jeżeli bym ją dzisiaj sprzedał na paszówkę, ale no z tymi po, poza białkiem, z tą resztą parametrów, myślę, że te może, żeby było łatwo liczyć, na paszówkę po siedemset mamy, yy, mamy siedem tysięcy przy dziesięciu tonach równych, żeby było prosto liczyć, a yy, wracając yy, siedem tysięcy, jakbyśmy gdzieś tam podciągnęli, może z kimś tam ponegocjowali, żeby tam gdzieś sobie podmieszał może tą pszenicę i dał nawet te osiemset, załóżmy, no to jest osiem tysięcy z dziesięciu ton. Prosty rachunek. Wracając do moich konsumpcji, które mam. Uśrednijmy ten wynik też, żeby było prosto liczyć, do siedmiu równych ton. siedem ton dzisiaj za, yy, dzisiaj za tą yy, konsumpcję myślę, że osiemset, osiemset pięćdziesiąt bym, bym dostał. No siedem razy osiem to jest pięćdziesiąt sześć. Czyli pięć sześćset z hektara. No to czy ja się będę przejmował, że ta elektra nie ma parametrów? No dajcie spokój. No dajcie spokój. No to wynik jest, wynik jest oczywisty, prawda?
Co tu więcej chcieć? Nic, tylko zbierać po tyle paszówkę. I tyle w temacie. Na sam koniec o pszenicy jarej. I co ja mam wam tu powiedzieć? Sami widzicie. Nie ma roku na, na zboża jare, a z pszenicy jarej yy, powiem wam od razu na starcie i na koniec, że się już wyleczyłem. To jest uprawa, która naprawdę trafia się, udaje się, może nie trafia się, udaje się raz na, nie wiem, pięć dziesięć lat, gdzie jej sprzy-, będą sprzyjały warunki. W innych przypadkach, no to jest cztery tony. Jak tutaj uda się uzyskać wynik na poziomie czterech i pół tony, to trzeba w ręce klaskać. Chociaż, no, chyba nie, nie będę nic więcej mówił. Więcej nie będę nic mówił, bo, bo nie trzeba nic tutaj mówić. Ogólnie pszenica, no, no, no wygląda, no to rzadka, rzadka. czterysta pięćdziesiąt sztuk siałem, no ale no, no warunki zrobiły swoje, nie pokrzewiła się. I tyle. I co, co tu więcej, co tu więcej mówić. Nie pokrzewiła się, więc i plonu tutaj nie ma co się spodziewać. Myślę, że cztery i pół tony to jest taki realny wynik, ale oczywiście na koniec yy, podzielę się yy, nim z wami. Ale, ale myślę, że może, może jakimś cudem uda się uzyskać. Nie wiem jakim, ale się uda uzyskać. I to tyle takich przemyśleń, dywagacji, podsumowań. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.